Siemanko widzowie, co tam dobrego u was słychać? BadUpdate na Xboxa trzysta sześćdziesiąt otrzymał niesamowicie ważną aktualizację poprawiającą jego stabilność oraz przede wszystkim szybkość działania. Pierwotna wersja Hypervisor Exploitu była <laughs> okropna i w moim przypadku zawsze potrzebowałem dobrych kilku prób i przynajmniej godziny na jego odpalenie. Natomiast twórca Bad Update'u GrimDoomer zaraz po opublikowaniu oprogramowania przestał je rozwijać, ale tu na scenę wkroczył K M X trzysta sześćdziesiąt, który dopracował trzeci poziom inicjowania kodu, dzięki czemu w ekstremalnych przypadkach będziemy potrzebować tylko dwadzieścia trzy sekundy, aby uwolnić konsolę z łańcuchów. Nieźle. Mało tego, BadUpdate w wersji jeden dwa zyskał także na stabilności, ponieważ podczas moich testów każdy jego start kończył się sukcesem i ani razu się nie wysypał, a to nadal nie jest koniec dobrych wieści. Dzięki XeUnschakle nie musimy już ręcznie modyfikować plików wykonywalnych, jak miało to miejsce jeszcze kilka miesięcy temu, ponieważ launcher po prostu je uruchamia, bez żadnego dodatkowego kombinowania. Moje, powiedzmy, umiarkowanie negatywne podejście do Bad Update'u, jakie wyraziłem w poprzednim materiale na jego temat, zmieniło się o sto osiemdziesiąt stopni i tu zachęcam do jego sprawdzenia, aby zobaczyć, jak wiele się zmieniło. No i dziś uważam, że jest to już całkiem niezła alternatywa dla R G H, a nawet ma nad nim pewną przewagę, ponieważ exploit działa na każdym X-Pudle, od pierwszych modeli F A T po ostatnią rewizję Slima S płytą główną Winchester na pokładzie. A do jego konfiguracji potrzebujemy dowolną konsolę hulającą na ostatnim dashboardzie o oznaczeniu jeden siedem pięć pięć dziewięć, pendrive'a oraz komputer z dostępem do sieci. BadUpdate umożliwi nam uruchamianie aplikacji Homebrew, emulatorów, customowych dashboardów, dump kluczy napędu D V D oraz C P U, czy też zrzucenie gier na zewnętrzny nośnik danych. No i myślę, że jest to dobry czas na materiał, jak skonfigurować pendrive'a pod działanie exploitu. Tu jeszcze tylko dodam, aby używać emulatora pierwszego Xboxa niezbędny jest wewnętrzny dysk twardy. No i największym ograniczeniem Bad Update'u nadal pozostaje konieczność uruchamiania modyfikacji przy każdym włączeniu konsoli, ale można z tym spokojnie żyć. Na potrzeby testu wybrałem ze swojej kolekcji kilka gier, które w czasie trwania materiału zrzucę na pena. Okej, przechodzimy na GitHub, skąd pobieramy aplikację BadBuilder, która pomoże nam skonfigurować pendraka. Z moim kompem współpracuje wersja A M D sześćdziesiąt cztery, więc tu musisz znaleźć tą, która będzie kompatybilna z twoim sprzętem. Apka do działania potrzebuje środowiska Net Desktop Runtime o oznaczeniu osiem zero, więc to też trzeba będzie zainstalować. Przyda nam się także dashboard Aurora oraz tak zwane spolszczenie do Dasha.
Na pulpicie mam zgromadzone pobrane oraz wypakowane przed chwilą pliki. W pierwszym kroku instaluję środowisko Desktop Runtime. Elegancko, temat ogarnięty, do komputera wkładamy naszego pendrive'a, następnie uruchamiamy BadBuildera. Wybieramy Build Exploit U S B i wskazujemy na wybraną pamięć zewnętrzną. Na klawiaturze wbijam Y, co rozpocznie format pendrive'a. Pen został sformatowany. W tym oknie możemy wybrać, które aplikacje będą zainstalowane w naszej pamięci i tu rekomenduję pobrać je wszystkie, wduszając guzior Enter. Teraz cierpliwie czekamy na pobranie zaznaczonych plików. Mamy to, w tym momencie możemy wybrać, czy będziemy używać FreeMyXe czy XeUnschakle i tu polecam tą drugą opcję. Tu wybieramy nie, ponieważ Aurorę dodamy sobie ręcznie. Temat ogarnięty, możemy zamknąć aplikację. Otwieramy root naszej pamięci, na której powinny znaleźć się pliki niezbędne do działania BadUpdate'u. Do katalogu Apps wrzucamy folder z Aurorą, przechodzimy do katalogu Locals i tu kopiujemy spolszczenie dashboardu. Cofamy się do lokalizacji Apps i skracamy nazwę folderu na po prostu Aurora. Otwieramy katalog i najeżdżamy na plik aurora kropka xex. Przytrzymujemy Shift, klikamy prawym przyciskiem myszy i kopiujemy jego ścieżkę. Wracamy do roota pena i otwieramy za pomocą notatnika plik launch kropka ini. Zjeżdżamy minimalnie w dół i we wskazane miejsce wklejamy skopiowaną ścieżkę. Usuwamy nawias i wpisujemy U S B. Po tym zabiegu Aurora będzie startować zaraz po odpaleniu exploitu. Zapisujemy zmiany. W tym momencie zakończyliśmy konfigurację pendrive'a, wkładamy go do klocka i przechodzimy do zakładki Moje gry. Tutaj powinniśmy ujrzeć wersję demo Rock Band Blitz, która jest naszą furtką do odpalenia exploitu, więc wciskamy guzior A. Wciskamy A, wskazujemy na pendraka i cierpliwie czekamy na zainicjowanie bad update'u, co może potrwać od kilkudziesięciu sekund do kilku minut. Mamy to, XeUnschakle działa już na naszej konsoli. Wciskając X lub Y zrzucimy na pena informację o naszym Xboxie. Wduszając back przejdziemy do dashboardu Aurora.
Po raz pierwszy zawitaliśmy do Aurory i teraz wciskamy Start, schodzimy na Content i w opcję Manage Path wybieramy Add. W Script Data wskazujemy na aplikację i wprowadzamy ścieżkę do katalogu Apps znajdującą się na naszym pendrive'ie. Elegancko zapisujemy zmiany i skanujemy zawartość pendraka. Aurora wykryła znajdujące się na penie apki. Ale zapomniałem, przecież możemy już zmienić język Aurory. Sorki, aby to ogarnąć, wciskamy Start, wybieramy język, no i ustawiamy wersję P L. Wduszamy back i restartujemy dashboard. Po powrocie Aurora będzie się z nami komunikować w rodzimym języku. Okej, ponieważ moja konsola nie jest podłączona do internetu, czas zmienić ten stan rzeczy. Na padzie wciskamy guzior Xboxa, przechodzimy w prawo i otwieramy ustawienia systemu. Wybieramy ustawienia sieci i łączymy konsolę z internetem. XeUnschakle powinien zablokować połączenie z Xbox Live. Elegancko wciskamy wielki przycisk X i wracamy do Aurory. W tym momencie możemy już dodać okładki do naszych aplikacji. Wciskamy Start i aktualizujemy zawartość. Grafiki zostały dodane. Teraz możemy wykonać backup pamięci NAND naszej konsoli i w tym celu uruchamiamy Simple NAND Flashera. Nie pozostało nam nic innego jak wcisnąć X, aby zrzucić na pena backup pamięci NAND X pudła. Gitara, temat ogarnięty, wracamy do Aurory. Przed nami pobranie sklepiku Homebrew z bardzo przydatnymi dla naszej konsoli aplikacjami. Wduszamy back, wybieramy skrypty i wciskamy A. Wchodzimy do Aurora Repo Browser, zjeżdżamy na Utility Scripts i wskazujemy na Homebrew Store. Cofamy się o kilka okienek i wchodzimy do sklepiku.
Mamy tu kilka zakładek, skąd możemy pobrać aplikacje, emulatory czy też inne dashboardy prosto do pamięci klocka. W moim przypadku większość plików będę zapisywać na pendrive'ie. Ok, cofamy się do menu głównego Aurory, wciskamy Back, wybieramy menedżera plików i na pendraku tworzę katalog emu, gdzie będę zapisywać emulatory. No i zrobię jeszcze folder na gry, a nazwy tych katalogów nie mają większego znaczenia i każdy może sobie je opisać tak, jak mu się to podoba. Elegancko cofamy się i otwieramy ustawienia. W sekcji zawartość dodajemy ścieżki dla emulatorów oraz folderu z grami. Zapisujemy wprowadzone zmiany. W przypadku miejsca, gdzie będziemy trzymać giereczki, głębokość zmieniamy na pięć, co zwiększy obszar skanowania gier we wskazanym katalogu i zapisujemy zmiany. Temat ogarnięty, przechodzimy do Homebrew Store i na potrzeby testu pobiorę emulator pierwszego PlayStation. Aplikacja została zainstalowana. Z Homebrew Store pobieram H D D Compatibility Fixer, który pozwoli nam na odpalanie gier z pierwszego Xboxa. Elegancko, przed nami restart Aurory. Ok, widzę już ikonę fixera, no i odpalamy oprogramowanie. Wciskamy A, co utworzy na naszym dysku twardym partycję X niezbędną do działania emulatora klasycznego Xboxa. Temat znowu ogarnięty, wbijamy B, a ja do napędu trzysta sześćdziesiąt pakuję GoldenEye Reloaded, aby przenieść zawartość nośnika na pendrive'a. Gra została wykryta, wybieramy system, menedżera plików, zakładkę D V D i kopiujemy wszystkie pliki poza aktualizacją softu. Otwieramy pena i katalog gry. Tutaj tworzę folder z nazwą tytułu wydanego przez Activision.
Nie pozostało nam nic innego, jak wkleić skopiowane pliki i zaczekać na zakończenie procesu przenoszenia danych. Gitara, wyjmuję płytkę z napędu i podmieniam ją na N F S a. Z grą z Xboxa Classic robię dokładnie to samo co z GoldenEye. Kopiuję zawartość nośnika do dedykowanego folderu na pendrive'ie, no i czekam na zakończenie procesu. Elegancko, temat ogarnięty. Po wyjęciu płyty z napędu D V D wybieramy ustawienia, zawartość i skanujemy dane na pendraku. Obie gry zostały wykryte i w tym momencie możemy sprawdzić działanie GoldenEye. Gra uruchomiła się, no i powinna działać. Tymczasem wyłączamy konsolę i przechodzimy z pendrive'em do komputera. Ze strony Console Mods pobieramy paczkę z plikami, które pozwolą nam odpalać gry z klasycznego Xa. Klikamy na Hacked Compatibility Files. Do kompa wkładamy naszego pendrive'a. Teraz przechodzimy do katalogu Simple NAND Flasher, w którym to znajduje się klucz C P U oraz backup pamięci NAND Xboxa. Jak zawsze jest to unikatowy plik dla każdej konsoli, który warto sobie zarchiwizować w bezpiecznym miejscu. Gitara, do rootapena przenosimy pobrany przed chwilą plik. Ok, pamięć bezpiecznie wysuwamy z komputera, wkładamy do konsoli i odpalamy BadUpdate. Wróciliśmy do Aurory, wybieramy system, menedżera plików, Pendraka, Hacked Compatibility Files, sześćdziesiąt cztery megabajty, Regular i kopiujemy folder Compatibility. Następnie wklejamy go na partycję o nazwie H D D X i robimy reboot konsoli.
W tym momencie trzysta sześćdziesiąt uruchamia gry, które nie startują na oficjalnym emulatorze klasycznego Xboxa, choć Hot Pursuit <laughs> nie jest tu dobrym przykładem, ponieważ po włączeniu wyścigu mamy czarny ekran, no ale hej, jest za to dźwięk, więc coś tam jednak działa. Niemniej sprawdzajcie wcześniej listę kompatybilności, bo działając w ciemno można się tu niemiło zaskoczyć. No i emulator pierwszego playa działa, więc w tym momencie zakończyliśmy konfigurację BadUpdate'u, co niewiele różni się już od tego, co można ogarnąć za pomocą R G H i przy tak wyraźnym postępie modyfikacja hardware'owa przestaje mieć jakiekolwiek sensowne uzasadnienie, skoro to samo możemy ogarnąć software'owo za pomocą jedynie pendrive'a. Więc sorry, ale zmierzch R G H chyba jest bliski. I na dziś to by było tyle. Ogromne podziękowania należą się wspierającym ten kanał, bo to między innymi dzięki wam mógł powstać ten materiał. Dzięki wam bardzo, no i piona. A jeżeli film się podobał i był przydatny, to motywująca łapka w górę oraz sub kanału jak najbardziej mile widziany. Do następnego, bye!